Siema, siema, z tej strony Domsonik. Dzisiaj taki nietypowy odcineczek, bo mój y, kolega, znaczy już nie jesteśmy kolegami, nagrał na mnie disa. E, jakby, e, jakby, mm, chcę wam go pokazać, jeszcze go nie oglądałem, a chcę obejrzeć go razem z wami, nie? Więc, no dobra, <laughs> ja się już boję, bo on nie umie nic zrobić. O, mój awatar.
To jest lista Domsonika, więc no. W sumie, co możemy robić?
Poczekajcie. Sam start, no dobra. To jest, ja rozumiem, no nagrywa sobie na mnie disa. Powiedział, dobra, to jest dis na Domsonika. A powiedział, no i co, no co możemy robić? No, no Patty, no powiedziałeś, co możemy robić. No, no disa robimy, no. no, no. Logiczne, nie?
No, zaczynamy. trzy, dwa, jeden i... Lista Domsonika dzisiaj robię sobie tu. Nie polecam subskrybować jego kanału. Daszek.
Czekajcie, nie polecam subskrybować jego kanału, e, jakimś, bo e, jakby subskrybowanie mojego kanału to jest, no jakby wiecie, mm, e, bardzo dobra rzecz, i, a jego subskrybowanie to co to, no on sobie tam nagrywa Minecrafta, Fortnite'a i sobie tylko to. A nie robi na przykład, e, tylko zrobił disa i co, nie polecam subskrybować jego kanału. Mm, dobra, lecimy dalej, bo tak.
Ale ja mam sporo zajaweczki. Ej, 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 ej.
Co to było? Ej, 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 ej. Ej.
Nie podróbki, nie podróbki, nie podróbki. Nie, nie.
Nie noszę podróbki, nie noszę. Ale Patty, yy, ciekawe, czy ktoś zrozumie. Czy ktoś zrozumie, o co chodzi z tą podróbką. Ja rozumiem, nie powiedziałeś nic tu o żadnych spodniach, o nie wiem, o skarpetkach, nie wiem, o czapce, nie wiem, koszulce, wiecie. O co. I on zaczął, nie noszę podróbki, nie noszę podróbki. Nie rozumiem, o co chodzi.
Nie.
O, już tyle. No dobra, ja polecam tak, zacznijmy od początku. Yy, Patty, yy, to jest yy, taki cringe, że szkoda gadać. Po drugie, ten diss ma tylko minutę, nie, mniej niż minutę, z, z czterdzieści sekund, yy, więc jakby <laughs> to nie ma sensu, nie? A no, dobijcie tu Yy, cztery łapki w górę i robimy disa na Wati Eta. Ale są jak nie wbijacie, to też mogę zrobić, ale mm, wiecie, wolę już zrobić to. No ale zrobię, no zrobię. E, tylko wiecie. No lepiej, żeby cztery te łapeczki zostawić, albo trzy. No, może być, nie? Um, czekajmy, bo to jeszcze nie koniec. O, ej, przepraszam bardzo. Um, jeszcze tak, e, tu słowo, bo e, Patty był moim przyjacielem. E, <laughs> najlepszym byliśmy, nie? I jakoś się stało, że mm, on sobie awatar z internetu, nie? I zaczął świrować, we mnie zgłosić za prawa. I <laughs> to jest, to jest dramat. E, dobra. Mm, ogólnie to y, linku do Discorda jeszcze dziś nie będzie, ale następnym już będzie. Se- Obiecuję, że następnym będzie, ok? E, dobra, mm, to trzymajcie się do następnego odcinka i trzymajcie się. Cześć, cześć.